Nie zapraszam do dyskusji autorstwa Julii Majewskiej. Czyta Natalia Olszewska. Czym jest komunikacja? Wie każdy. Porozumiewamy się za pomocą słów lub gestów. Rozmowa, zwłaszcza efektywna, potrafi sprawiać trudności wielu z nas. Z reguły każdy powinien potrafić się wyrazić słowami. Komunikacja werbalna jest bez wątpienia najskuteczniejszą jej formą, nie ujmując przy tym wartości komunikacji niewerbalnej. Nabywamy tę umiejętność w domu, będąc małymi dziećmi, wypowiadając pierwsze słowa, a przez całe życie ją doskonalimy. Niby prosta sprawa, nie myślimy o tym na co dzień, w całym zabieganiu, nie skupiamy na tym uwagi. Proste komunikaty nie stanowią trudności dla ogółu. Jednak z moich obserwacji wynika, że to, co sprawia problem, to wyrażanie czegoś więcej. Jest mnóstwo osób mających trudności z przekazaniem słownie swoich emocji, potrzeb, problemów. Ukrywamy je, mówimy o nich naokoło, boimy się z nimi zmierzyć, nazywając rzeczy po imieniu. Niektórzy wstydzą się rozmawiać, unikają rozmów w większym gronie, prowadzą dialog chaotycznie. Chyba każdy z nas chociaż raz spotkał się ze stwierdzeniem: rozmowa jest kluczem do sukcesu. Argumentuje się je tym, że wielu konfliktów zapewne dałoby się uniknąć, stosując szczerą rozmowę. Nadal jednak mam wrażenie, że dla sporej części społeczeństwa jest to pojęcie abstrakcyjne. Kulturowo jesteśmy osadzeni w traktowaniu pewnych tematów jako tabu, jako wstyd. Pewnych sfer życia nie wypada poruszać. O danych aspektach się nie rozmawia. Trzyma się je dla siebie. Wymagamy, że druga osoba się domyśli, jakie mamy potrzeby i oczekiwania. Może i zostaliśmy nauczeni, jak wypowiadać słowa, ale znaczna część z nas nie została nauczona tego, w jaki sposób je wypowiadać, żeby zostać zrozumianym. Może wbrew pozorom ta ważna umiejętność, tak przydatna w życiu, jest często trudna do przyswojenia. Ciężko jest o rzetelną dyskusję na jakikolwiek temat, polegającą na spokojnej wymianie opinii. Z trudem przychodzi nam akceptacja zdania odmiennego od naszego. Dyskusje budzą emocje, wyprowadzają z równowagi, wymagają argumentów. Okazuje się, że kłócić się też trzeba umieć. To, że nie jesteśmy tego wystarczająco dobrze nauczeni, jest jedną stroną medalu. Drugą jest to, że my jesteśmy zamknięci na tą umiejętność. Boimy się zmian, nie dążymy do znalezienia konsensusu. Nie mamy czasu albo nie chcemy go poświęcić i dołożyć wysiłku, żeby to zmienić. Istnieje takie pojęcie jak polaryzacja społeczeństwa. W kontekście komunikacji mam wrażenie, że nastały czasy bez kompromisów. Ktoś jest albo z nami, albo przeciw nam. Nic pomiędzy. Nie chcemy naginać swoich przekonań dla drugiej osoby. Chcemy mieć rację, czymkolwiek ta racja nie jest. Wolimy tkwić w zawieszeniu w relacjach, zamiast szczerze i na bieżąco rozmawiać, rozwiązywać problemy, bo to jest trudne.
Boimy się mieć odmienne zdanie i to zakomunikować, bo potencjalna konfrontacja budzi strach przed pogorszeniem sytuacji. Udajemy, że coś nam pasuje, mimo że wcale tak nie jest. Ale tak jest łatwiej. Jednocześnie potrafimy bardzo słowami krzywdzić, powiedzieć o jedno za dużo, bez zastanowienia. Przedkładamy wagę zdania na określony temat nad szacunek do siebie i wzajemne zrozumienie. Myślę, że przez takie podejście sporo miłych rzeczy wynikających z dobrej komunikacji nam umyka. Niepotrzebnie. Rozmawiajmy.